Czas i jak on działa, część druga, linie czasu. Materiał z kanału Swaruu Official, opublikowany trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Witajcie, dziękuję, że znów jesteście tu ze mną. Mam nadzieję, że wszyscy macie się bardzo dobrze. Jestem Mari Swaruu. Ten film będzie pierwszą częścią dotyczącą linii czasu, jako że linie czasu są bardzo długim i skomplikowanym tematem. Można go jednak uznać również za drugą część filmu dotyczącego czasu i jego działania. Odkąd założyłam swój kanał, publikuję moje tematy z pewną gradacją, od prostszych do bardziej skomplikowanych. Na początku przedstawiałam nawet koncepcje, które większość z Was znała już od moich poprzedników, jednak musiałam wyrazić swój osobisty punkt widzenia na ich temat. Zapoznanie się ze wszystkimi poprzednimi koncepcjami, które przedstawiałam od czasu uruchomienia mojego kanału YouTube, byłoby bardzo pomocne w zrozumieniu tych obecnie przeze mnie publikowanych, bardziej skomplikowanych lub złożonych tematów. Jednak na ten moment obejrzenie kilku moich ostatnich filmów może być wystarczające. Te kilka ostatnich filmów publikowałam w określonej kolejności. Czym jest czas? Czym jest dusza? Zaawansowane dusze i ich umysł roju oraz wszystko jest umysłem, wszystko jest świadomością. I tutaj obejrzenie tych właśnie filmów byłoby niezbędną podstawą do zrozumienia aktualnego filmu i niektórych następnych. W moim poprzednim filmie wyjaśniłam, dlaczego wszystko manifestowane jest z umysłu i jako działanie lub podprodukt świadomości oraz idei, które ona tworzy. Czas i linie czasowe nie różnią się od tego. Jako podstawa porównawcza do tego, co powiem dalej, czas na Ziemi postrzegany jest w sposób całkowicie liniowy, jako sekwencja zdarzeń poruszających się w jednym kierunku, od przeszłości do teraźniejszości i przyszłości, w nieelastyczny i niezmienny sposób, gdzie każda jednostka pomiaru czasu, sekunda, minuta, godzina i tak dalej, zachowuje tę samą długość czasu trwania w dowolnym punkcie linii lub sekwencji czasu, w którym się znajduje.
Dla ziemskiej nauki te jednostki czasu są tak stałe i nieelastyczne, że uważa się je nawet za stałe w jej równaniach matematycznych, mimo iż naukowcy opracowali także kilka równań, które dowodzą, że czas zmienia swoje wartości, gdy obserwowany jest w pobliżu obiektu o dużej masie lub gdy jeden z punktów pomiarowych porusza się z jakąś prędkością. Ten ostatni punkt został nawet na Ziemi udowodniony empirycznie. Na statkach kosmicznych zbudowanych przez ludzi umieszczono super dokładne zegary atomowe i porównano ich odczyty z klonami tych samych zegarów umieszczonymi na Ziemi w centrum kontroli misji. Nie ma więc żadnego logicznego powodu, dla którego ludzcy naukowcy mieliby nadal upierać się przy używaniu czasu jako stałej w swoich równaniach, które mają na celu próbę wyjaśnienia, jak działa wszechświat, poza utrzymywaniem kłamstw, które są wykorzystywane do wzmacniania ich matrixa kontrolującego Ziemię. Ponieważ sami już udowodnili, że czas nie może być stałą, że jest on zmienny, więc sami sobie zaprzeczają. Na przykład upierają się oni przy obliczaniu dat wstecz w czasie, jak w przypadku określania wieku wszechświata od Wielkiego Wybuchu, o którym nawet oni wiedzą, że nie był on prawdziwym wydarzeniem, jako że jest to tylko symbolika tajnych stowarzyszeń. Inni naukowcy nalegają na przypisywanie dat wydarzeniom na Ziemi, które miały miejsce w bardzo odległej przeszłości, takim jak na przykład era mezozoiczna od dwustu czterdziestu ośmiu milionów lat wstecz do sześćdziesięciu pięciu milionów lat wstecz i era kenozoiczna od sześćdziesięciu pięciu milionów lat wstecz do chwili obecnej, podczas gdy niemożliwym jest ustalenie jakiejkolwiek daty, ram czasowych lub czasu trwania dnia w tamtym czasie. Czas ściśle zależy od obserwatora i jego stanu świadomości, ponieważ jest jego bezpośrednim podproduktem. Dlatego nie ma sposobu, aby określić, jaki obserwator jest tym, na którym opierają oni swoje obliczenia i na jakim stanie jego umysłu. Jedynym przypuszczeniem byłoby to, że bazowym obserwatorem dla tych obliczeń czasowych jest zbiorowa nieświadomość, która istniała w tamtym czasie, ale jest to tylko przypuszczenie, ponieważ szczerze wątpię, aby ci naukowcy nawet rozważali istnienie czegoś takiego jak zbiorowa nieświadomość.
Mając to wszystko za podstawę do tego, o czym będę mówiła za chwilę, i używając kształtów geometrycznych do opisania lub próby nadania czasowi formy, ziemska percepcja i jej nauka definiują czas jako linię poruszającą się w jednym kierunku, jak powiedziałam powyżej. Ale dla zaawansowanych cywilizacji, które osiągnęły zdolność międzygwiezdną, czas jest reprezentowany jako kula, która stale rozszerza się we wszystkich kierunkach. Można by go również przedstawić jako niezliczone linie, rozszerzające się i poruszające się we wszystkich kierunkach, tworzące coś w rodzaju kuli z ruchomymi, cały czas rosnącymi kolcami. Przez ziemską naukę czas uważany jest za czwarty wymiar, jak na liście długość, szerokość, wysokość i czas. I patrząc na czas z punktu widzenia ziemskiej nauki, jest on rzeczą jednowymiarową, podczas gdy w rozumieniu nauki zaawansowanych międzygwiezdnych cywilizacji byłby on obiektem trójwymiarowym. Z punktu widzenia i rozumienia ziemskiej nauki świat materialny czy też świat żywych ma trzy wymiary w przestrzeni i jeden wymiar w czasie, w sumie cztery wymiary. Podczas gdy z punktu widzenia i zrozumienia zaawansowanej pozaziemskiej nauki istnieją trzy wymiary w przestrzeni i trzy wymiary czasu, w sumie sześć wymiarów. I tu jest interesująca wskazówka. Zauważ, że cztery nie jest nawet liczbą pierwszą i znajduje się poza pierwotną sekwencją trzy, sześć, dziewięć, dwanaście, która reprezentuje stronę eteryczną we wszystkich pozaziemskich równaniach próbujących wyjaśnić rzeczywistość, w tym także w tych, które są podstawą dla wolnej energii punktu zerowego. Natomiast czterowymiarowa czasoprzestrzeń, którą obserwuje ziemska nauka, jest niekompletna, ponieważ pomija eteryczny składnik rzeczywistości, jak zresztą robi to zawsze. Na marginesie sekwencja trzy, sześć i dziewięć postrzegana na Ziemi również jest niekompletna, ponieważ jest obserwowana z punktu widzenia modelu matematycznego o podstawie dziesięć, uważanego za błędny przez cywilizacje międzygwiezdne, które używają modelu opartego na dwunastce, który logicznie zawiera również liczbę dwanaście. Dlatego na Ziemi wszystkie próby uzyskania równań roboczych dla energii punktu zerowego kończą się niepowodzeniem, ponieważ istnieje silna nierównowaga energii między stroną eteryczną a stroną materialną. W związku z tym przepływ energii jest wadliwy i nie ma tendencji do przemieszczania się lub depolaryzacji ze strony eterycznej do świata materialnego, co czyni go bezużytecznym.
Aby można było postrzegać czas jako poruszający się progresywnie, musi on być z czymś skontrastowany, podobnie jak prędkość można ocenić jedynie wtedy, gdy skontrastujemy ją z obiektem statycznym. Na Ziemi podstawą ludzkiego postrzegania czasu są planetarne cykle dnia i nocy, z których wywodzą się pojęcia godzin, minut i sekund. A te z pomocą zegarów i zegarków wykorzystywane są jako mechanizm koordynujący sam ziemski matrix, podobnie jak metronom koordynuje grę muzyków. Na Ziemi czas jest wykorzystywany jako jeden z pierwotnych mechanizmów kontrolujących matrix, ponieważ koordynuje on percepcję wszystkich ludzi w ich zbiorowej nieświadomości, aby zmusić ich do postrzegania czasu w mniej więcej jednakowy sposób, tworząc w ten sposób iluzję, że czas porusza się tylko w jednym kierunku. Dzięki temu kolektywne moce ludzkiej manifestacji są doskonale zsynchronizowane, a zatem i efektywne. W warunkach, w których nie ma nic, co mogłoby służyć za kontrast, na przykład w głębokiej przestrzeni kosmicznej, lub gdy umysł, który wytwarza czas jako produkt uboczny procesu myślenia, nie jest pod wpływem żadnej zbiorowej nieświadomości, jedyną rzeczą, którą obserwator ma za kontrast, jest jego własne postrzeganie czasu trwania przepływu jego własnych myśli. Linie czasu definiowane są jako sekwencje wydarzeń, które nawzajem się poprzedzają, gdzie te przyszłe są konsekwencją teraźniejszych i przeszłych sytuacji oraz ich uwarunkowań. To sprawia, że zdarzenia na linii czasu, które jeszcze nie miały miejsca, są mniej lub bardziej przewidywalne, ponieważ może istnieć tylko ograniczony zakres możliwości opartych na poprzednich okolicznościach. Ziemska koncepcja linii czasu twierdzi, że jest ona czymś zewnętrznym w stosunku do jednostki, która doświadcza jej w deterministyczny sposób, podczas gdy w rzeczywistości to właśnie jednostka manifestuje linię czasu poprzez swoją percepcję. Istnieje zatem nieskończona liczba możliwych linii czasowych, a jedyną rzeczą, która powstrzymuje jednostkę lub grupę jednostek przed zmianą linii czasowej na bardziej dogodną lub pożądaną, są ich własne ograniczenia, które wydaje im się, że mają. Tak więc to ich własny umysł jest tym, co ogranicza zakres możliwych scenariuszy i nic więcej.
Linie czasu jako takie są koncepcją w umyśle czujących istot, które mogą snuć hipotezy na temat sekwencji prawdopodobnych zdarzeń w oparciu o obecne i przeszłe sytuacje i wydarzenia. Linie czasu nie są czymś, co istnieje poza jednostkami, które ich doświadczają. Wszystko, co istnieje, łącznie z sytuacjami, które są mentalne lub fizyczne oraz wszelkimi wydarzeniami, jest wzorcami energetycznymi w polu energii potencjalnej, jak wyjaśniłam w moich poprzednich filmach. Wszystko więc, co jednostka lub grupa jednostek musi zrobić, aby przełączyć się na linię czasu mającą sekwencję wydarzeń, które są bardziej pożądane przez tych, którzy będą ich doświadczać, to zmienić nastawienie i myśli, które są częstotliwością twórczej energii. A gdy to zrobią, staną się częstotliwością pasującą do tych pożądanych wydarzeń, ponieważ ich wibracje będą się pokrywały. W taki sam sposób, w jaki można to zrobić mentalnie, zmieniając nastawienie i wibracje oraz biorąc pod uwagę, że wszystko jest energią, która jest reprezentowana numerycznie jako wzorce w polu eterycznym, i to, że jak wyjaśniłam wcześniej, statek kosmiczny może generować tę pożądaną wibrację za pomocą swoich silników, to jeśli obliczenia są poprawne, może on sprawić, że jego pasażerowie zostaną dopasowani do pożądanej przyszłej sytuacji lub rezultatu. Zostanie to szczegółowo wyjaśnione w innym filmie. To będzie wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu, bardzo to doceniam. Dbajcie o siebie i do zobaczenia następnym razem. Z wielką miłością, Mari Swaruu. Tłumaczyła Agnieszka. Czytała Kasia. Zrealizowano dla kanału Agencja Kosmiczna.